Hej moje kochane, dzisiaj jest trochę inny odcinek niż zwykle, ale też mega świetny, ponieważ bardzo dużo z Was prosiło mnie o bardziej taki fashion style, bardziej taki z outfitami, nie tylko z make-upem, nie tylko rutyny, nie tylko jakieś pogadanki, ale też jeśli chodzi o outfity, więc w dzisiejszym odcinku dostałyśmy masę ubrań od firmy Berlook, więc przymierzmy je razem na tym odcinku. Jestem taka podekscytowana! Jest to współpraca, ale te ubrania są takie świetne, że jestem po prostu cała podekscytowana, żeby Wam je pokazać, bo tak świetnie leżą. I z moim kodem macie oczywiście 20% zniżki, więc jeśli coś Wam wpadnie w oko, jeśli przejrzycie ich stronę i coś Wam wpadnie w oko, to zapraszam Was, żeby ten kodzik użyć i dzięki temu i Wy dostaniecie zniżkę i ja coś też z tego dostanę, więc zapraszam Was serdecznie do odcinka. Pierwszy secik i to po prostu krzyczy, ten secik krzyczy Wiktoria, bo spójrzcie na to. Mamy tutaj taki śliczny top, jest on różowy i jest to sportowy top i po prostu materiał, z jakiego są wykonane ich produkty, jest tak świetny. Normalnie jak ta przesyłka mi przyszła, to dostałam takiej motywacji, by chodzić na siłownię. Jest to taki secik, mamy do tego takie spodenki i spójrzcie tylko, jakie one mają piękny tył. I jest to taki secik właśnie na siłownię. Do tego mam też takie dłuższe spodnie, leginsy. Nie są one co prawda z tej samej serii, ale świetnie pasują do tego topu. I są one właśnie takie dłuższe. Kolejny top, który dobrałam, bo ostatnio kupiłam leginsy z Zary, ale właśnie stwierdziłam, że ten topik będzie idealnie mi do tych leginsów pasował. I jest on bardzo podobny do tego różowego, tylko że ma troszkę inny tył, właśnie w taki sposób, taki skrzyżowany, mega fajnie wygląda na ciele. Ogólnie wszystkie te rzeczy strasznie świetnie wyglądają na ciele i po prostu wszystko opinają tam, gdzie mają opinać, są luźne tam, gdzie mają być luźne. Nie mam słów. Następny secik jest to secik czarno-biały i powiem Wam, że pomimo tego, że jest to czarno-biały i jak wiecie, ja bardziej chodzę na różowo, biało, beżowo, ale ten secik, gdy ja go po raz pierwszy ubrałam, poczułam się tak po prostu stylish. Nie wiedziałam, że w stroju na siłownię, w stroju do ćwiczeń można się czuć stylish i ma on z tyłu też taki fajny tył. Ogólnie wszystkie te topy mają tak świetne tyły, że no po prostu spójrzcie. I do tego topu też mam leginsy i te leginsy mają świetny materiał, ale też przez to, że mają tutaj taki trójkącik przy talii, to talia tak pięknie wygląda. Czuję się w tych rzeczach tak confident. Ja jestem też strasznie wybredna, jeśli chodzi i o kolor, i jeśli chodzi też o materiał, ale też jak na mnie strój wygląda i dla mnie Pójście na siłownię albo pójście ćwiczyć i założenie fajnego outfitu to jest chyba najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o pójście ćwiczyć, pójście na siłownię, bo ja mam tak, jak wiecie, że ja po prostu muszę się czuć dobrze w tym, co noszę, że muszę czuć się dobrze w tym, co mam na sobie i przez to czuję się dobrze w swoim ciele i czuję się dobrze w tym, co robię, dlatego też na co dzień się tak stroję. Mamy tutaj taki troszkę inny kolor, inny vibe. Ostatnio zrobiłam test, jaką porą roku jestem, jeśli wiecie, o co chodzi. I wyszła mi Soft Autumn. Taki kolor podobno mi powinien pasować. Jest to zielony, co ja kompletnie zawsze się zarzekałam, że nie lubię zielonego, ale stwierdziłam, że okej, przetestujemy to. I właśnie wzięłam jeden taki secik bardziej zielonkawy, też on ma piękny tył. Do tego mamy także do pary takie spodnie, takie leginsy i one też mają tutaj ten trójkąt, więc wyglądają tak pięknie na talii. Ogólnie tak pięknie w nich figura wygląda. I też dodatkowo nie wiedziałam o tym, jak je zamawiałam, ale one też mają kieszonkę, więc jak idziecie pobiegać, jak idziecie na siłownię, nie musicie brać ze sobą kurtki. Gdy nie chcecie tutaj nic włożyć, to macie to opięte, nawet tego nie widać. A gdy chcecie włożyć jakiś telefon, klucze, cokolwiek, to macie z dwóch stron kieszonki i one są dosyć głębokie, bo są aż dotąd. Tak samo jest w tych czarnych, które pokazywałam Wam przed chwilą. Też mają z boku kieszonki. Trochę krótsze, ale nadal mają kieszonki, których naprawdę nie widać, jak nie ma się nic w nie włożone. Ogólnie zdjęłam już metki, ale te ubrania mają super skład, ponieważ zawierają elastan, ale też polamid i większość z tych rzeczy, które Wam pokazywałam, są też recyklingowane, więc mega super, dobre dla środowiska, więc wspieramy marki właśnie w tym stylu. I znając mnie, nie mogło się obejść na samych strojach na siłownię, ale mamy też tutaj taki świetny kombinezon, taki świetny strój kąpielowy, po prostu it's giving classy, it's giving rich mom. <laughs> Kocham go i po prostu jak go zobaczyłam na stronce, to stwierdziłam, nie, ja potrzebuję jakiegoś stroju, który właśnie jest taki elegancki, właśnie taki beżowy i te kolory podobno też powinny pasować do mojej palety kolorów, więc zobaczymy, to się okaże. Ale właśnie potrzebowałam takiego beżowego, ładnego stroju, ponieważ wszystkie moje stroje są czarne. Nie za bardzo to do mnie pasuje, szczerze, czarny. Ostatnio tak sobie to uświadomiłam w swojej głowie, porozmawiałam ze sobą w głowie, przejrzałam różne zdjęcia, jak miałam czarny na sobie i stwierdziłam, coś tutaj it's not giving, it's not giving i to też mnie naprowadziło, żeby zrobić ten test. Tutaj, jak widzicie, też mamy ten strój recyklingowany. I ostatnia rzecz jest to, don't talk to me, ale jest to taka piękna spódniczka, właśnie jest ona najbardziej, wydaje mi się, też Będzie pasowała do tego stroju. Jest takiego materiału, że można w niej pływać, można w niej wszystko po prostu. Trochę narzutkowa, wiecie, jak idziecie na plażę, idziecie do restauracji, ale mówicie sobie, kurde, zaraz i tak tu wrócimy, a nie chce mi się przebierać, narzucacie tylko taką spódnicę i wszystko jest w najlepszym porządku. Takie piękne zdobienie. Po prostu będę się czuła w niej jak syrenka. Ma też wycięcie na nogę, więc wiecie, tak trochę drapieżnie. I love it. Jak zobaczyłam tą spódniczkę, to nie żartuję do Was, to była pierwsza rzecz, jaką wzięłam do swojego koszyka. Jeśli któraś z tych rzeczy przypadła Wam do gustu, bardzo Wam się spodobała, to oczywiście zapraszam Was na stronę Berlook, która będzie podlinkowana w opisie. Tutaj macie mój kod na 20% zniżki, jeśli zdecydujecie się na zakupy i gorąco Was tam zapraszam, bo chcę, bym ja, jak i Wy, czuły się jak najbardziej confident, jak najbardziej komfortowo, podczas gdy ćwiczycie, podczas gdy uprawiacie jakiś wasz ulubiony sport, a te ubrania naprawdę mi to dają. Nigdy nie miałam stroju na siłownię, po prostu do ćwiczeń, do biegania, który by sprawiał, że czuję się aż tak pewna w swoim ciele i aż tak, żeby strój dawał mi motywację, bym więcej ćwiczyła. To jest dla mnie w ogóle crazy. Zapraszam Was na ich stronkę i my widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję jeszcze raz Berlook i buziaki dla Was. Pa! Do za tydzień!